Yo, siemano, z tej strony GPlay i właśnie jestem w centrum handlowym na zakupkach. Zobaczcie, dorwałem na przykład taki hełmik, podobno przynosi szczęście, jest taki kolorowy, dlatego szybkie zakupki robimy, jakieś prezenty dla dzieci, może keyboard, może będę coś grał ciekawego, słuchajcie. Bierzemy coś słodkiego jeszcze dla G-Playki i możemy w sumie już iść do kasy, także lecimy szybciutko. Ej, patrzcie na to!
Straszna babuszka dzisiaj nie ma za dużo siły.
Straszna babuszka? Nie.
Musi szybko iść do swojej nowej tajnej bazy.
Gdzie ona idzie?
Takiej fajnej tutaj, szybciutko.
Proszę pani, straszna babuszka, proszę zobaczyć! Znowu na serwerze się pojawiła, ty! Wchodzi do jakiegoś domu?
Hopsa, hopsa. Szybko idziemy, idziemy.
Ej, wbija do jakiegoś domu, do budynku tego! Może tam jest nowe miejsce zamieszkania. Dobra, proszę pani, także ja tutaj płacę szybko za te zakupki, co kupiłem. Mam tutaj, słuchajcie, jeszcze karty, będę grał z dzieciakami i możemy lecieć w tym hełmiku szczęścia. Myślę, że będziemy mieli dzisiaj farta. Chciałbym pozdrowić najnowszych subskrybentów kanału, a są to Damian Kamiński, Karoleczek, Zieleń, Monika Skowrońska oraz Ilona Listwan. A jeśli wy, widzowie, chcecie następnym razem zostać pozdrowieni na odcinku i pojawić się na liście, to wystarczy, że klikniecie subika, do tego dzwoneczek i możliwe, że to wy będziecie następni. A ja mam teraz misję, słuchajcie, ty, muszę w ogóle tam pójść i zobaczyć, ej, patrzcie, straszna babuszka coś zgubiła. Ej, tutaj normalnie jakieś torby jej powypadało. Ej, ona tam jest, widzicie? W tym budynku. Czy to jest jej nowe miejsce zamieszkania? Czy ona tu mieszka? Patrzcie, tutaj też straszna babuszka nie mieszka tu sama. Ej, idziemy zobaczyć, co tu w ogóle się dzieje. Także troszeczkę się boję. Nie wiem, czy to dobry pomysł, słuchajcie. Ale idziemy po cichu, zobaczymy. O nie, tam jest jakaś babeczka, co w ogóle w kuchni się krząta.
Dobrze, dobrze. Muszę tutaj teraz wejść sobie szybciutko na górę w takim razie do siebie.
Ej, zakaz wstępu. Ej, ona tutaj mówi, że idzie do siebie, czyli tutaj mieszka. Ej, dobra, patrzcie, straszna babuszka tu wlazła. Ej, tu jest jakiś wstęp na kartę.
Ty niedobra dziewczyno, będziesz tu siedzieć całe życie za to, co robisz.
Ej. Co?
Ja w tej chwili wychodzę, ale zaraz tutaj wrócę.
Ona kogoś tam więzi.
Już zaraz wychodzę.
Ej, czekajcie, może jakoś to... O nie, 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 ona wychodzi. Dobra, szybko chowamy się. Tutaj się schowamy pod schodami, zobaczymy.
Ojejku, jejku, ja to się mam z tą dziewuchą jedną niedobrą.
O nie idzie. Dobra, dobra, dobra.
Dobra, muszę iść załatwić swoje sprawki w takim razie.
Ej, słuchajcie, ona tam normalnie kogoś więzi w tym dziwnym pomieszczeniu. Nie wiem, czy to jest jej nowy dom, ale patrzcie, tam ktoś jest normalnie uwięziony. Ja nie mogę, zaraz ci pomogę, dziewczynko. Ej, ale patrzcie, ej, tu są w ogóle niezniszczalne szyby, jakieś niezniszczalne bloki, nawet stołna się nie da wykopać. Ej, no co jest grane w ogóle? Nic się nie da tutaj zniszczyć, widzowie. To jest po prostu jakaś masakra. Ej, no musimy zdobyć kartę dostępu i tylko chyba w ten sposób możemy się tam dostać. Dobra, może zadzwonimy po Lumi, czekajcie, czy ta straszna babuszka tutaj jest? Czy normalnie już tutaj jej nie ma? Rozejrzymy się tutaj i dzwonimy szybko do Lumi, żeby mi pomogła. Lumi, Lumi, halo, jesteś?
Halo, tak słucham. O co chodzi?
Słuchaj, mam sprawę. Znalazłem nowe miejsce zamieszkania strasznej babuszki. Wiesz, jaki tu jest adres? Już ci mówię, czekaj.
Jaki, jaki?
Kasztanowa 25. Może byś tu przyszła, musimy znaleźć, słuchaj, kartę dostępu.
O, to super się składa, bo właśnie idę teraz do sklepu. O, w sumie to nawet ciebie widzę. Zobacz, bo poszłam sobie na skróty.
Siemanko, Lumi.
No cześć, co ty i co ty mówisz?
Mam coś dla ciebie. Zobacz, donacika.
O, wow, ale super, dziękuję, dziękuję ci bardzo.
Am niom, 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 niom. Może zjemy razem, co? O.
No to jedz, jedz. A ja w zamian Dla ciebie mam, bo widzę, że masz taki mega hełmik, taki oto diamentowy miecz. Proszę bardzo.
Dzięki, Lumi. Słuchaj, jest sprawa. Tutaj w ogóle na górze, tam na poddaszu mieszka straszna babuszka.
Tak?
Ona tam kogoś więzi.
Oj, oj, oj.
Nowe miejsce ma zamieszkanie i potrzebujemy ją znaleźć i znaleźć kartę dostępu, słuchaj, dzięki której będziemy mogli się tam dostać, wiesz?
No dobra, słuchaj, to może byśmy się rozdzielili i szybko znajdziemy tą straszną babuszkę i tam pójdziemy do jej tajnego miejsca, co?
Dobra, słuchaj, bo ona gdzieś przed chwilą poszła na jakąś misję, ale nie wiem.
Dobra, to ja może pójdę w tamtą stronę idę.
Dobra, jak coś, to dzwoń do mnie. Lecimy, słuchajcie, znaleźć straszną babuszkę i tak naprawdę ty, bo ja w sumie mam karty. A może byśmy powiedzieli jej, że słuchajcie, pokażemy jej trik z kartami i da mi swoją w jakiś sposób kartę i w ten sposób ją zdobędziemy. Tylko na początku muszę w ogóle ją odnaleźć, bo słuchajcie, nie mam zielonego pojęcia, gdzie kompletnie jej szukać. Nie widziałem w ogóle, żeby gdzieś poszła, także idziemy może tu. Ej, patrzcie.
Ojej, ojej, straszna babuszka sobie tutaj chodzi.
Przepraszam. Cześć, straszna babuszko.
Halo?
Słuchaj, bo ja tutaj mam tutaj sztuczkę karcianą, pokazać ci sztuczkę, patrz.
Karty babuszka to tysiące lat temu grała w karty, może...
Możesz wygrać dużo złota, słuchaj, założymy się o 10 złota, okej?
O, złota.
Słuchaj, a więc zobacz, mamy tutaj karty i daj mi jakąś masz kartę może jakąś?
No dobrze. Mam kartę, ale to bardzo tajna karta do mojej miejscówki.
Dobra, słuchaj, to ja tą kartę wezmę i pomieszam z tymi kartami i odgadnę, która to jest twoja karta, dobra?
Dobrze.
Możemy się tak umówić?
Dobrze, dobrze. Tak.
Jak odgadnę, to dostajesz 10 sztabek złota w nagrodę.
Super.
Okej, dobra, także mieszamy, szybko potasujemy to, okej. Także tasowanko, tasowanko. No i dobra, i widzisz, są tutaj teraz te karty, straszna babuszko.
Tak.
I teraz musisz tu odnaleźć swoją kartę, także szukaj tam, okej?
Oj, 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 ale tu nie ma mojej karty.
Dobra, słuchaj, także to była...
Oż ty jeden, dziadygo.
Słuchaj, straszna babuszko, to była ta normalnie sztuczka, że twoja karta zniknęła, <laughs> haha, już jej nie ma.
O nie, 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 niedobrze, niedobrze w takim razie.
Okej. Dobra, chowamy się tu, słuchajcie, przed nią. Dobra, czy ona tam jest? Teraz mamy kartę dostępu i możemy się, słuchajcie, dostać do jej poddasza. Mam nadzieję, że to jest ta karta, ale ją zrobiliśmy normalnie podstępem, słuchajcie. Dobra, także chodźmy szybko, tam idziemy. Dawajcie, szybko wbijamy, póki jej tutaj nie ma. Wbijamy tylko, żeby tutaj jeszcze... Widzicie, ona tu sama nie mieszka. Tutaj inni starsi ludzie...
A co ty tutaj, złodzieju jeden, wchodzisz do mojego domu?
Jakie złodzieju? Ej, przepraszam, proszę pana, bo ja tutaj tak naprawdę przychodzę i was ostrzec. Tutaj straszna babuszka mieszka z wami, ona jest zła. Ona tak naprawdę robi dużo złego.
Straszna babuszka, to jest moja siostra i nie masz prawa mówić, że moja siostra jest zła.
No. Co? To jest wasza rodzina?
Dokładnie, moja żonka właśnie jej tutaj obiadek gotuje, a ty precz z mojego domu, wynoś się!
Dobra, proszę tego nie zgłaszać. Nigdzie nie zgłaszajcie tego na policję ani nic. Ja nie mogę.
Zaraz dzwonię, halo, policja!
Nie, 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 dobra, uciekamy, słuchajcie, zaraz będziemy mieli problemy. Ej, dobra, moglibyśmy tutaj w sumie znaleźć jakieś tylne wejście. W ogóle, gdzie jest Lumi, słuchajcie, ciekawe, czy ona w ogóle znalazła straszną babuszkę, ale mam nadzieję, że w ogóle tędy, słuchajcie, da się jakoś tam dostać. Tylko pamiętacie, tam było wszystko pancerne, niezniszczalne szyby, widzicie? Widać, że są takie grubsze ramki.
Gplay, Gplay, gdzie ty jesteś?
Lumi, tutaj!
Jestem pod domkiem.
Cicho, cicho, cicho. Słuchaj, Lumi, zdobyłem kartę, zrobiłem normalnie podstęp.
To jest... Wow, chodź idziemy, to chodź idziemy.
Nie, tam nie wchodzimy, słuchaj, tam normalnie starsi ludzie mieszkają. Musimy się jakoś tędy dostać, tam na górę musimy jakoś wejść, tylko nie wiem w jaki sposób. Masz jakiś pomysł?
Ty, no tak, słuchaj, mam w ogóle ekstra taki hak, weź sobie i normalnie sobie wypróbuj.
Serio? Ej, ja nie mogę.
Dostałam go ostatnio w ogóle od koleżanki, wiesz?
Widzowie, widzicie to? Możemy się tak bujać tym hakiem. Ej, opuszczać się do góry.
Ale super, nie? To czekaj, teraz ja jeszcze spróbuję.
Uuu. Ja się tu rozbujam, rozbujam się i jupi, jej, ja nie mogę. Dobra, teraz wchodzimy tam na to drzewo, wlazłaś tu, Lumi.
Tak, wlazłam sobie.
Dobra. I spację, ja nie mogę. Okej, źle, znowu nie trafiłem.
Wow!
Okej, i mam, jestem na drzewie. Tylko wiesz, jaki tutaj jest, Lumi, problem? Tu jest problem tego rodzaju, że tu są wszystkie bloki niezniszczalne. Chwila, a tu jest zniszczalny blok, akurat to był zniszczalny.
Zniszczalny, zniszczalny jest tam blok.
Ale tutaj już, słuchaj, chyba wszystko jest niezniszczalne. Ale możemy zobaczyć, co tutaj straszna babuszka ukrywa. No nie, no znowu spadłem, znowu spadłem.
Dawaj, dawaj, GPlay, dasz radę.
Tutaj był przesmyk. Okej, dobra, Lumi, ja już tutaj jestem. Ej, tutaj normalnie Alex jest uwięziona. Ej, ona tutaj ukrywa Alex, więzi, także tutaj będziemy musieli się dostać. Są jakieś beczki z winami, harfa. Ej, i tu są jakieś lasery też podłączone, także trzeba być ostrożnym. Ale my się tu nie dostaniemy, Lumi.
No, wow, spadłam.
Tutaj są normalnie wszystkie szyby pancerne.
No, ty, chodź tu, hono tu na dół, dawaj.
Co tam jest?
Słuchaj, a jakbyśmy tędy weszli, zobacz, tu jest takie inne może szyby.
Czekaj. Ty patrz, tu w ogóle jest... Tu jest przejście rozwalone. Ej, Lumi, dawaj szybko, żeby tutaj tylko ten dziadek nas nie zobaczył, bo on już zadzwonił po policję tutaj.
No, widzisz? Ej, ale wiesz co, GPlay?
Czekaj, no.
Taki dziwny zapach ogólnie tutaj jest.
No strasznie śmierdzi, nie? Też to poczułaś?
Dokładnie, dokładnie tak.
Czekaj, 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 chodź, dawaj, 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 szybko wchodź, Lumi. Ja nie mogę, już cię tutaj uwolnimy.
Dobra. Co to za dziewczyna?
Ja nie mogę. Aleks, spokojnie, już cię tutaj uwolnimy, już rozkopujemy tutaj.
Jejku, słuchajcie, dziękuję wam. Ta babuszka cała ona jest straszna.
Wow.
Powiedziała, że całe życie w ogóle tutaj będę siedzieć i jeszcze tak strasznie tutaj śmierdzi.
Nie będziesz, słuchaj. Uwalniamy cię, nie denerwuj się.
Dziękuję wam.
Chodź, słuchaj, teraz się stąd wydostań. Co ona tu kombinuje? Widziałaś coś może? Tu są lasery, czekajcie, ła!
Tak, ona w ogóle cały czas na tej szarfie jeszcze gra.
Lasery. A nie harfie?
No harfie, ale też na szarfie. I w ogóle tutaj, tu ma jakieś też takie dziwne jakieś miejsce.
Na szarfie też gra.
Poczekajcie, chodźcie tutaj lepiej.
Ej, czekaj, tu są w ogóle jakieś śmieci, jakiś brud. Czekaj, może tutaj.
Tak, tutaj myszy chodzą, tu myszy też chodzą.
Ej, my mamy kartę dostępu. Możemy się tu dostać. Dawajcie tutaj, wbijamy, chodźcie szybko. Ej, ja nie mogę.
Ja lepiej tam nie będę szła, ja tutaj zostanę.
Jaki syf tutaj jest! Ej, widzowie, widzicie w ogóle ile tu słoików, jakie brudy, jakie syfy, Lumi. Patrz na to.
Strasznie, w ogóle GPlay, to jest taki smród.
Naczynia jakieś niepozmywane.
Ale w ogóle zobacz, jaka mega kolorowa woda. Normalnie sobie wskoczę.
Ej!
O!
Ja nie mogę! To nie jest, słuchajcie, dobra woda. To jest normalnie masakryczna woda. Co tutaj normalnie z Lumi się stało? Gdzieś normalnie ją wywiało. Mam nadzieję, że zaraz tu mi przyjdzie pomóc. Ale patrzcie, tutaj jest jeszcze jakieś poddasze. Coś tam jest. Nie wchodź.
GPlay, otwórz kartą mi drzwi, jak możesz.
Nie wchodzić. Dobra, chodź.
A dobra, tutaj dalej, dalej, dalej. Musimy się spieszyć, Lumi. Tu straszna babuszka w każdej chwili może się pojawić.
Ja wiem, ale ta woda była straszna.
Coś tutaj znalazłem. I to strasznego, Lumi.
Co?
Nie wchodzić. Teren strasznej babuszki.
O ja cię.
I schody prowadzą tam na górę, widzisz? Ja nie wiem w ogóle teraz, czy to dobry pomysł, żebyśmy my tam wchodzili.
No.
Tu śmierdzi strasznie, widzowie. Jest syf, ale ciekawość mnie tak naprawdę, słuchajcie, normalnie tutaj wygrywa moja ciekawość.
Strasznie, widzowie. O fu.
Są jakieś torby, wszędzie ten brud. O nie, w ogóle zobacz!
O nie, o nie.
Tu jest jakaś trumna, co ona tu w ogóle trzyma?
Ojejku, to chyba od tego tak aż śmierdzi.
Ej, jakąś czaszkę normalnie Withera ma.
Słuchaj.
Ej, chyba lubi nawet grać, słuchaj, w kosza, ma piłkę do koszykówki tutaj. A w tym?
I tu dalej te kropki takie dziwne. Ty.
I robi na drutach najprawdopodobniej, zobacz, szydełkuje.
A słuchajcie, a co jak to jest jej mąż? I ona chciała mieć męża obok siebie.
Co?
O fu.
Słuchaj, ona tu śpi obok męża, to jest chyba ich wspólne wyrko, razem tu śpią. Patrz, w ogóle stąd podgląda.
Chyba tak.
Tu jest luneta i widać tutaj całe miasto z tą lunetą.
Ja cię.
Ja nie mogę, co ona tutaj w ogóle ukrywa? Jakieś...
Patrz, i taka skrzynka tutaj jest, ale kurczę, no na kot.
Zabezpieczona na kod. Ej, jest nawet tu jakiś sejf. Poczekaj, wezmę tutaj.
Dobra.
Ej, czekaj, jest tu jakaś książka. Odbezpieczyłem ten sejf i tu jest napisane 2222, słuchaj.
No.
Może to jest kod dostępu do tej skrzynki, co?
Ty, dawaj. Może no, wypróbujmy.
2222. Ej, tutaj są lasery.
Ale ta babuszka, wiesz co, no kot dała tak blisko takiej skrzyni.
Czekaj, tutaj są normalnie jakieś itemki, Lumi. Jest normalnie jakaś mapa, jakaś, czekaj, książka.
No.
Moja tajna misja. I słuchaj, tutaj są jeszcze lasery. Dobra, zabieramy i to wszystko.
Dobra, zabieram, idziemy stąd, bo ja już nie wytrzymam ze smrodu.
Jest mapa. Uciekamy, bo tu cuchnie, strasznie śmierdzi, jakby tu, słuchajcie, nie wiem, ktoś nie sprzątał od miesięcy, długich miesięcy, czyli możliwe, że tutaj straszna babuszka mieszka od dłuższego czasu i tu się ukrywa.
Chyba tak.
Dobra, uciekamy którędy? Może nie tędy, może nie tędy, chociaż tutaj wyskoczmy tędy, co wyszliśmy tutaj przez okno, hop, i dawaj, może wchodzimy tam na dach.
Dobra.
Słuchaj, ja postaram się na dach wejść i słuchajcie, wchodzimy tutaj i postaramy się, czekajcie, na dół trochę, rozbujamy się i spróbujemy wejść na dach. Oj, nie udało mi się, dobra, nieważne.
Wiesz co, GPlay, ale bo ja się tak trochę cykam iść za tą mapą, bo ja się boję tej babuszki. Ja może bym poszła jednak gdzieś do domu albo do koleżanki.
No wiesz co, ale słaba jesteś, Lumi. Ja rób co chcesz.
To ja się w takim razie chyba z tobą pożegnam.
Ja muszę odkryć tajemnicę. Widzowie, chcielibyście odkryć tajną tajemnicę babuszki? To już teraz zostawiajcie kciuka w górę, zobaczymy, ile kciuków uda wam się wbić, a ja chyba pójdę tą mapką.
To ja się żegnam z tobą, GPlay, to pa!
No siema, siema. Lumi się stykała w ogóle, ale z niej cykorka. Wiecie co, wbijamy na początku tutaj, patrzcie, na centrum handlowe, hop i wbijamy, widzicie? Ten hak jest naprawdę fajny, można dostawać się w różne miejsca. Okej, zobaczymy w ogóle, w czy dobrym kierunku idę. Ona prowadzi tam, tak więc cała załoga naprzód tam. Może teraz tu wejdziemy, słuchajcie, patrzcie widzowie, jak Spider-Man wbijamy, możemy się tu bujać. Uhu, i uhu, dobra, tak, dobrze to nam idzie i dobra, teraz tutaj wbijamy, czekajcie i hopsa. Dobra, także idziemy, słuchajcie, teraz dalej.
Ej, patrzcie, w ogóle kto tutaj jest? Może tutaj zobaczymy, co oni tu kombinują. Wow, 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 wow. Ej, bandziory jakieś?
No, oddawaj, oddawaj, oddawaj tą mapę.
Nie złapiecie mnie, bandziory! Nie
Babuszka wszystko widzi, wszędzie w całym mieście są kamery.
Co?
Oddawaj, to jest jej tajna mapa.
To wy współpracujecie ze straszną babuszką? Ja się was nie boję!
Tak, my współpracujemy dawaj ci chłopaki, masz się nas bać i to bardzo masz się nas bać.
Ja się was nie boję! Ej, jedno serduszko, dobra chłopaki, dogadamy się jakoś!
Oddawaj mapę.
Macie! Jam, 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 jam. Ej, chwila widzowie, gdzie ja jestem? Co się stało? Ej, Lumi, co mnie nie budzisz?
Halo, halo, GPlay, co ci jest? Co ci jest? No właśnie tak przyszłam, stanęłam nad tobą i się zastanawiam, o co chodzi? Przecież miałeś chodzić i szukać tej tajnej misji babuszki.
Gdzie te bandziory? Słuchaj, tutaj były takie bandziory od babuszki, ty czekaj! Gdzie są w ogóle? Mapy nie mam! Zabrali mi wszystkie itemki, słuchaj, które należały do babuszki.
Co?
Zostały mi tylko karty, jakiś blok i ja nie mogę, zostałem okradziony, Lumi.
Ty chyba żartujesz?
Porwali mnie ogólnie, tutaj porwali moją mapę i wszystkie moje itemki praktycznie.
O nie, GPlay, trzeba coś z tym zrobić. Słuchaj, niech ja pomyślę, co by tu zrobić. <gasps> Wiem, mam super pomysł.
No.
Słuchaj, bo tu jest obok policja. A ty mówisz, że to są jakieś nowe w ogóle bandziory?
No jest.
Widziałeś ich wcześniej?
Słuchaj, oni byli tacy zamaskowani, mówili, że pracują dla strasznej babuszki, także...
To ja wiem, bo jest głośno o takich nowych bandziorach, którzy w ogóle tam... O, aż zbiłam, którzy tam daleko mieszkają. Mam pomysł.
No.
Pójdziesz na policję. Ja tam wczoraj byłam. Na dole mają taką wielką nową szatnię. Pójdziesz, przebierzesz się za policjanta i pójdziemy do tych bandziorów i odzyskamy po prostu od nich tą mapę i wszystko.
Ty.
Widzisz? Ja to mam super pomysł.
Dobra, tylko czekaj, bo nikt się nie może z policji zorientować w ogóle, że ja tutaj się przebieram, także mam nadzieję, że mi się uda.
Leć, szybko się przebieraj. Dobra.
Trzymaj kciuki. Dobra, udajemy tutaj klienta, że przyszliśmy na komendę, w poczekalni se usiądziemy, jakby nigdy nic.
Okej.
O, jaka rybka. Ej, patrzcie, tam jest szatnia. Dobra, także na razie tutaj nikogo nie ma, nikt nie schodzi, także szybko wchodzimy. Ej, dobra, bierzemy jakieś ciuszki sobie wybierzemy. Ej, dobra, może tu, hop, hop, hop. I zobaczymy w ogóle, jak wyglądam. Tada! O, zdejmuję jeszcze ten hełmik. Patrzcie, tutaj się wita z wami ponownie policjant GPlay.
O, tutaj jakiś nowy policjant?
O, dzień dobry, witam.
Pierwszy raz pana widzę na naszej komendzie.
No, właśnie prawie nowy tutaj mam dla pani tort 100 lat, bo dzisiaj urodzinki, nie?
O, super miło, miło, ale u nas, proszę pana, na policji to nie jest tak miło. Do pracy nie przynosi się takich tortów. Proszę bardzo, bierze pan miecz i do roboty.
Przepraszam bardzo, to się... Ale ja mam mieczyk swój, ja nie potrzebuję od pani miecza.
Twój mieczek dziwny. Do roboty, proszę jechać szybko na Piastów 28. Było tam włamanie. Raz, dwa, do roboty.
Piastów 28, oczywiście już jadę, pani policjant, do widzenia.
Szybko!
Okej, ja nie mogę, słuchajcie, prawie się praktycznie skapnęła, że ja nie pracuję jednak w policji, ta babeczka, bo tam wtedy ostatnio na ostatnim odcinku pracowałem, ale tylko jeden dzień. Dobra, także wiecie co, pożyczyłbym ten samochód. Oczywiście nie jedziemy tam, gdzie mi kazała ta policjantka, tylko byśmy pojechali w ogóle, Lumi pokazywała w tamtą stronę, gdzieś tutaj.
GPlay, GPlay, czekaj na mnie, czekaj, czekaj, wszystko obserwowałam ogólnie.
Dawaj, Lumi, wbijamy, wiesz dokładnie, gdzie jest ta baza, ta siedziba normalnie tych bandziorów, damy sobie z nimi radę w ogóle.
Dobra. Tak, prosto. Prosto, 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 stop, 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 stop.
Tutaj?
Tak, tak, to tutaj.
Ej, czekaj, oni mają w ogóle szyby zabite dechami, Lumi. Myślisz, że to bezpieczne? Dobra, jak coś to udajemy, że mamy nakaz, że wbijamy tutaj jako policja i że są podejrzani.
Dobra.
Mam nadzieję, że nie będą stawiać oporu.
Też mam taką nadzieję.
Dzień dobry, policja!
Dzień dobry, policja teraz.
Ej, Lumi, czysto! Czysto jest.
To, dobra.
Patrz, jaki mają dywan, ty, normalnie z niedźwiedzia jakiegoś czarnego.
Ty, nieźle, nieźle w takim razie.
Telewizor. Ej, dobra, jest jakaś skrzynka.
Tu lampeczka.
Ej, Lumi, czy ty to widzisz? Ile oni złota nakradli?
Ja cię.
Ej, normalnie musimy to oddać.
Ale bandziory.
To pewnie jakimś ludziom, ty w ogóle jakie mieczyki kozackie. Zbrojka diaksowa, słuchaj, obsydianowa zbroja?
Ej, a myślisz?
Ej, niezłe. Jak ja wyglądam? Ty, patrz normalnie.
No super, a myślisz, że to jest też strasznej babuszki?
No słuchaj.
Ona też jest z nimi tak bardzo powiązana i to jest jej złoto?
Tak, oni tu współpracują, słuchaj, może ta babuszka zleciła im, żeby ukradli to złoto, będziemy musieli to zgłosić.
Idę jeszcze GPlay w takim razie na górę zobaczyć.
Dobra, patrzcie, złota.
O nie, o nie, szybko, oni, atakujemy ich, atakujemy.
Co jest, Lumi? O nie, bandziory, to oni mnie pokonali, ale teraz mam zbrojkę obsydianową, haha.
A masz ty niedobry.
Nie macie szans teraz ze mną, cieniaki, dawajcie. Homan, tutaj GPlay, policjant, stać.
Cwany, zamaskowany po prostu jest. Ty jeszcze jeden? A nie, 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 myślałam.
Dobra, mamy to, Lumi. Tutaj nic nie ma już na górze, jest czysto.
Wiesz co?
Także słuchaj, spoko, mamy w ogóle tą mapę. Była tam ta mapa, czy nie? Czekaj. Ej, dobra, jest ta mapa, jest ta mapa, Lumi.
Była.
Jest to jeszcze inne mieczyki, także zabieramy im to.
Super, ekstra.
Oni tu mogą się pojawić za momencik, także musimy działać.
Wiesz co?
Co robimy?
Ja coś ci powiem. Ja jednak z tobą będę chciała iść za tą mapą. Proszę tutaj rozrusz, ja będę kierować jak iść. Dobra. Oj, to chyba tu, zobacz.
Nie no, Lumi, przecież to nie jest tu.
To chyba jest tu.
Ta mapa pokazuje w tamtą stronę i to jeszcze spora droga.
A nie, nie, nie. Czekaj, czekaj. To tu, to tu, to tu. Halo, policja, policja.
Nie no, Lumi, co ty odwalasz? Dobra, właź tam, o, no wchodź tam, wchodź tam, słuchaj. Idź tam, zobacz do nubka, przeszukaj go, okej.
No.
Jak ci idzie, Lumi?
Dobrze, dobrze w takim...
Jest coś tam?
No właśnie wiesz co, no nic ciekawego nie ma, tylko sam dirt.
Masz. No to dobra, to cię tu zamykam, powodzonka, sam lecę, Lumi, samemu znajdę tą tajemnicę, bo ty się nie nadajesz.
Co? Nie, no GPlay, no weź, no chciałam razem z tobą.
Nie znasz się na mapie, ja lecę sam, idziemy, słuchajcie, śladami tej mapy, podobno to jest gdzieś 1000 kratek, tak na moje oko tutaj przed siebie, także słuchajcie, długa droga przed nami, ale mam nadzieję, że dojedziemy, także lecimy.
O nie.
Dobra widzowie, praktycznie dojechaliśmy pod sam cel, zobaczcie, mapa wskazuje tutaj to miejsce, wystarczy skręcić tutaj w lewo i już będziemy, zobaczymy, czy będzie tam straszna babuszka i czy rzeczywiście coś będzie tutaj kombinować, jakiś straszny plan. Okej, także idziemy tu, może tu zostawimy auto, idziemy się tu po prostu zakraść i zobaczymy, czy coś tutaj jest. Ej, G-Playka?
Więcej węgla, więcej węgla, więcej węgla dodawać do paleniska.
Co ona robi? Ej, węgiel tu dorzuca jakiś. Co ona tu pracuje? Ej, chwila, wbijamy. Zakaz wstępu. Ty, a może straszna babuszka normalnie rozkazuje coś robić tu G-Playce. Patrzcie, jest tu jakiś węgiel, pełno złota. Ej, co jest grane? Ej, co?
Dodawać węgiel, robić wszystko, co babuszka każe, robić wszystko, co babuszka każe.
Co? Kopię strasznych babuszek. Ej, G-Playka, co ty robisz? Stój, nie będziesz pracować normalnie dla strasznej babuszki. Co ty produkujesz jej kopię?
Idź stąd! Jesteś niechciany, jesteś niechciany dla babuszki.
Ja?
To ja, GPlay, Gplayka, nie pamiętasz mnie?
Jesteś niechciany. Idź stąd, idź stąd w tej chwili.
Jak to? Ja nigdzie nie idę, słuchaj, Gplayka, wracamy do domu.
Idź po więcej węgla, idź po więcej węgla, kopać węgiel, kopać węgiel.
Ja nie mogę. Ej, dobra, musimy tutaj zatkać to, żeby GPlay... Czekajcie, zabarykadujemy to węglem, żeby ona się tutaj nie dostała. Ja nie mogę, dobra, dawaj mi szybko kilof tutaj. I musimy tutaj Gplayce uniemożliwić. Ona jest jakaś zahipnotyzowana w ogóle, widzowie. Ja nie wiem, co się z nią dzieje, ona kompletnie nie jest sobą. Szybko to zatykamy, hop, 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 hop. I Gplayka już się tutaj, słuchajcie, nie dostanie. Węgiel, węgiel, węgiel. No i pięknie. Patrzcie, to są jakieś kopie. Normalnie strasznej babuszki, ona jakby się kopiuje. I nie wiadomo, co tutaj w ogóle ma w planach.
Ha, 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 moje drogie, teraz nas tu będzie bardzo dużo.
Ej, co jest tam na górze? Coś się dzieje. Idziemy zobaczyć.
Będziecie robić wszystko, co wam każę.
O nie.
Dostajecie teraz hipnozy. Jedna, teraz następna dostanie hipnozę i jeszcze teraz kolejna.
Ona je hipnotyzuje. A co jest w tych skrzynkach? Czekajcie.
Proszę.
Czekajcie. Ej, hipnoza?
Ha, ha, ha. Ja lecę.
Hipnotyzujące jakieś... I mleko, może... Mleko, słuchajcie, działa antyhipnotyzująco. Ja nie mogę, widzicie? Tu normalnie jest ta straszna babuszka. I patrzcie, ona ma swoich klonów. Oni chcą normalnie chyba cały serwer przejąć. Ej, ja nie wiem, co mam robić. Muszę w ogóle jakoś Gplaykę uratować, bo ona też w tym siedzi i musimy ją otrząsnąć. Może to mleko, słuchajcie. Ja nie mogę, mikstura hipnotyzująca. W ogóle dobrze, że tutaj tak naprawdę...
Wracać z węglem, wracać z węglem.
Ej, o nie, Gplayka wraca.
Jestem hipnotyzowana, jestem zahipnotyzowana.
Gplayka, wypij mleko, wypij mleko.
Nic nie mogę, nic nie mogę.
Proszę cię, to jest od krowy, świeżo, świeżo od krówki, wypij mleko.
Niam, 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 niam. Co się dzieje? Co się dzieje?
Gplayka, obudziłaś się już?
Gdzie ja jestem?
Wszystko okej z tobą?
Co się stało? Jak ja wyglądam?
Słuchaj, zostałaś zahipnotyzowana przez straszną babuszkę, pracujesz tutaj dla niej niewolniczo i nosisz węgiel normalnie, tak, ty.
Ja? Co ty gadasz w ogóle, GPlay? To jest jakieś kłamstwa, ty mówisz.
Uciekaj, chodź, bierz szybko samochód, tam stoi samochód i zwiewaj szybko do domu i to czym prędzej, jak najszybciej się da.
Dobrze, dobrze, to uciekam, uciekam w takim razie jak najszybciej.
Dobra. A ja, słuchajcie, używam tego haka i od góry tutaj wspinamy się do góry. Okej, hop, na samą górę i hopsa. I musimy tutaj się jakoś dostać, słuchajcie, na dół, okej. I będziemy tutaj mieli po prostu wgląd. Patrzcie, tu jest jedna babuszka. Musimy wymyślić plan, jak tutaj po prostu to zrobić. I może, słuchajcie, zmusilibyśmy jakoś, żeby ta babuszka sama wypiła tą miksturkę i wtedy my ją zahipnotyzujemy i tak naprawdę będziemy mogli mieć nad nią kontrolę. Tylko która to jest tylko ta prawdziwa?
Dziewczynki, dziewczynki, zaraz już wracam, zaraz już wracam, dziewczynki, idę do was.
Słuchajcie.
Kolejna dawka hipnozy.
Dobra, idzie.
O, dziewczynki, a co to tutaj takiego mamy?
Dzień doberek, witam, spadam z nieba. Przychodzę tutaj z nowym produktem kosmetologiczny, najnowszy produkt, najnowszy szyk mody.
Co ty tutaj robisz, babuszce?
Akurat widzę, że pani, o, zmarszczki są. Także proszę tutaj, niech każda się napije i będziecie 30 lat młodsze.
Będę młoda?
Polecam każdemu, miksturka superowa.
Niom, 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 niom.
Tutaj polecam, wypijcie to, naprawdę działa cuda, działa cuda.
O ja cię kręcę, Ale się dziwnie czuję w takim razie.
O!
Do usług, co mam robić?
Pani to normalnie już... Zmarszczki już pani tutaj zanikają. Zapraszam za mną.
Dobrze, dzisiaj wykonuję wszystkie polecenia.
A to pani się mnie słucha?
Wszystkie polecenia wykonuję szanownego pana.
Dobra, to proszę zniszczyć tą całą fabrykę. Proszę wziąć TNT i zniszczyć tą całą fabrykę, żeby nic z niej nie zostało.
Dobrze, dobrze, w takim razie...
Bo ty jesteś prawdziwą, straszną babuszką, to ty jesteś jedyna w swoim rodzaju, tam prawdziwna?
Tak, to jestem tylko ja, jedyna w swoim rodzaju.
Dobra, no to masz po prostu się pozbyć tutaj tego. Okej, tutaj niszczymy, słuchajcie, te.
Dobrze, w takim razie tutaj rozstawiam TNT.
Ale ruchy! Masz na to 2 sekundy, słuchaj, masz na to 2 sekundy.
Dobrze, dobrze.
Ej, tylko jedno, tylko 2 TNT, przecież ta fabryka się nie zniszczy, więcej tego, więcej tego.
Dobrze, dobrze, to tutaj rozstawię też.
Dobra, i słuchaj, ogólnie będziesz mieć takie zadanie, musisz pojechać w ogóle, wiesz co, wiesz gdzie?
Gdzie babuszka ma jechać?
Twój cel to będzie Grenlandia, wiesz, będziesz mi musiała...
Grenlandia. Dobrze, babuszka odpala teraz skrzydła i leci do Grenlandii.
Ej, babuszko, masz mi normalnie 500 miliardów tysięcy bilionów ton lodu przynieść stamtąd.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Także przynieś mi lód. Okej, patrzcie, straszna babuszka poleciała i mamy teraz święty spokój, przynajmniej przez jakiś czas, mam nadzieję, na serwerze. A ja się z wami żegnam, widzowie, trzymajcie się, papa, wracam do domku.